Cześć, z tej strony anolczis i witam Was w kolejnym filmie i dzisiaj będę Wam pokazywać moich simów w Casie. Nie będę Wam pokazywać wszystkich simów, ale pokażę Wam po prostu tych, których gdzieś tam najbardziej lubię lub gdzieś z którymi się najbardziej zżyłam i pokażę Wam ich właśnie, jak wyglądają, jak ich ubrałam i tak dalej. Na pierwszy rzut pójdzie moja rodzinka Kim Kardashian. No ogólnie Kim już jest stara, więc ona, te, ona ogólnie i tak mi się mega podoba jak na, jak na seniorkę, więc mega fajnie wygląda. I tutaj ją tak, wiecie, ubrałam też yy, no elegancko, ona jest elegancka kobieta. Tu ma trzy stroje, taki jest drugi i trzeci. Tutaj taki bardziej na jakiś, nie wiem, pokaz. Taką suknię ma wieczorową, sportowy, taki wiecie, byle żeby było. Tu ma y, taki, w sumie no nie wiem, taki szlafroczek. Tutaj ma imprezowy, do pływania. W ogóle ona ma takiego skina, że wygląda, jakby była opalona, nie? Więc mi się w ogóle fajnie, fajny, fajny jest ten skin, bo po prostu fajnie to wygląda. Tutaj w ogóle też ma z tyłu taki ten, no, na gorący upał. I tutaj na zimne dni. No i jej córka to jest w ogóle moja ulubienica bardzo. Ona mi się w ogóle tak podoba i pasuje do niej ta rudość i tak dalej, bo tak jak mówiłam już wcześniej, nie wiem, czy oglądaliście mój pierwszy film związany z Simsami, tam gdzie pokazuję wszystkie moje rodziny, to tam mówiłam, że ja w ogóle nie poprawiam simów w Casie, nie robię ich chudszych, grubszych, jakichś tam, wiecie, ładniejszej buzi czy coś, tak jak się po prostu rodzą, tak są. Ja im ewentualnie właśnie nadaję skina, włoski, no i gdzieś tam pomaluję, ubiorę, no i wiadomo, oni wyglądają po prostu tak jak są, więc no ona mi się mega podoba, po prostu jest tak fajna, jeszcze te pieguski jej dodałam i fajnie wygląda. O, kolor oczu też nie zmieniam, po prostu taki jaki mają, taki jest, tylko po prostu poprawiam, tylko kolor oczu poprawiam, żeby był z modów, żeby był ładniejszy niż te zwykłe takie oczy, one mi się nie podobają. No i to jest pierwszy strój, a to jest drugi strój, taki bardziej, no nie wiem, podoba mi się też ten strój, pasuje do niej. Tutaj jest elegancko, sportowy, do spania, na imprezkę, taki trochę fajny, taki odważny, można powiedzieć, z tą ramoneską, te buty fajne są, takie, takie charakterne. Tutaj strój kąpielowy. O, na, na ciepłe dni też tak wygląda, te takie usteczka bardziej podkreślone. Ona w ogóle usta ma tak śliczne, mega duże, ładne usta. Pełne takie. No i tutaj na zimne dni. No a tam mamy jeszcze kotka i pieska, to Wam pokażę szybko. O, takiego koteczka i takiego pieska. Mentos. Mentos i kola.
No, taki słodziak. Dobra, idziemy do kolejnej rodzinki. Teraz Wam pokażę e, chłopaka mojego rudzielca. No i mamy teraz jej chłopaka. Nie mam za dużo modów do chłopaków, więc on tutaj nie jest jakiś nie wiadomo jak ubrany, ale y, no to jest jego strój codzienny. Tutaj mamy wizytowy, sportowy. No, tak. Ja tak ogólnie, o, tutaj mu wymyśliłam taki ten. Ja ogólnie tak do chłopaków w Simsach, w sensie do Simsów, do Simów, do facetów w Simsach to nie przywiązuję takiej wagi do ubrań, nie? Ja wolę kobiety ubierać, jakoś to bardziej mi sprawia frajdę, ale wydaje mi się, że dużo osób tak ma, że gdzieś tam te simki są bardziej popularne niż simowie, ale no, nie wiem, są też osoby, które tworzą tylko samych simów, więc no to zależy tam, to kwestia po prostu tego, co wam się podoba. No i pokażę wam jeszcze jego mamę, bo ją też lubię, ona też jest bardzo fajna, w ogóle zmieniłam jej fryzurkę, bo miała wcześniej taką inną, ale ona się już zrobiła seniorką i stwierdziłam, że będzie miała taką grzywę. No to jest, jest jeden strój, drugi, ten jest fajny, fajna ta kiecka, podoba mi się, ja lubię takie kiecki we wzory. No tutaj trzeci, ona ogólnie całe życie miała charakter, e, więc też się tak lubi odważniej ubrać, jak na takie lata, no to się tutaj fajnie ubrała. Mi się podoba, ja tam lubię. Uważam, że wiek to jest tylko liczba i nie ma to jakiegoś wielkiego znaczenia. No i tutaj ostatni. No, to fajnie to wygląda. Ona jest chudziutka też, no te szpile są fajne. Kiecka też. No, teraz tutaj jakiś sportowy, to tam wiadomo, jakiś zwykły. Do spania. I drugi do spania. No, jakiś taki sexy. Imprezowy. Ja wam powiem szczerze, że ja, wiecie, no ja różnie, różnie tymi rodzinkami gram, więc niektórych strojów to ja nawet nie pamiętam. Ale teraz sobie przypomnimy wszyscy razem. No tutaj takie fajne szpilki dałam. Mm, odważnie. Dobra, do pływania. Na gorące dni, tak sobie wygląda. I na zimne. Ej, no taki sam płaszczyk na ten. Widocznie lubię ten płaszczyk, no trudno. No i ona tak sobie to wygląda. Rzęski ma takie ładne. Mamy tutaj jeszcze jej męża, ale to już nie będę go pokazywać, bo on nie ma, nie ma tam nic ciekawego. Dobra, jeszcze moja ulubiona simka to jest właśnie, y, ta, mm, to jest właśnie ta jesieniara, którą pobrałam od Kasiulci. Ja ją sobie tak ubrałam już dosyć dawno. Nie pamiętam, jakie ona ma stroje, to szczerze mówię. Drugi. No, taki.
Kolejny na co dzień. O, fajny z bananami. I taki. Potem mamy wizytowy, taką suknię ma. Sportowy. Do snu. Jejku, do snu ma nawet, oj, ten taki odważny, to chyba tutaj cenzurę jakąś wrzucę. I trzeci taki szlafroczek imprezowy. Jejku, dałam spodnie z podstawy chyba to są. Wow, no ale nawet pasują, spoko są. I tutaj, no tu jaka kiecka. Drugi. Do pływania. Jejku, ile ja jej stroi dałam. Chyba naprawdę lubię tą simkę. No, <laughs> tyle jej zrobiłam. No, ale to jest jeden. I tutaj drugi. No, ten fajny. Jeszcze tutaj taki naszyjnik. No, fajnie wygląda. W sumie jak na trójkę dzieci, nie? To spoko ma figurkę fajną. Bo czasami, bo czasami Simsy po tych ciążach się tak rozjadą, że nie idzie potem nawet ich y, jakoś uratować, bo nawet chodzą na siłownię, biegają wszystko i po prostu ja nie wiem, w jaki sposób można simem fajnie schudnąć i co robić, żeby właśnie oni chudli, bo nie wiem. Ale no, no tutaj taka kiecka na letnią. Tutaj taka. I tutaj jeszcze taki secik. No i na zimne dni. Jejku, no ej, to jest simka, to jest chyba simka, której najwięcej stroi zrobiłam, bo naprawdę ma dużo, do każdego po kilka. Ale tu ma fajne usta. Ślicznie wygląda. No, drugie. Trzecie. A, to tak po chacie chyba. Czwarte. No, to jest tak po domowemu. Tak jak już jest choinka ubrana i wszystko i może sobie z dzieciaczkami siedzieć. Kolczyki fajne ma. Tej reszty już Wam nie będę pokazywać, bo w sumie no tylko ją tak tutaj z tej rodziny najbardziej lubię, a tamtych dzieci nawet szczerze nie mam poubieranych jakoś bardzo, a facetów to wiadomo, ja tak aż nie ubieram. Dobra, jedziemy dalej. Dobra, tu mamy kolejną simkę, tu mamy Zoe. I ona ma taką ciemniejszą karnację, ale mi się ona też tak podoba. Fajnie, fajnie wygląda po prostu i te włosy, i ma takie ciemne oczy. To jest pierwszy strój. Nie wiem, czy pamiętacie, y, albo czy oglądaliście w ogóle, to ona właśnie y, bardzo długo nie mogła mieć dzieci i ostatnio im się urodziło dzieciątko, więc ja wam też pokażę, bo jest po prostu śliczne. E, to jest pierwszy strój. Drugi. Trzeci, taka sukieneczka. Tutaj mamy Sportowy. Tu mamy do spanka. Tutaj taki bardziej... O, tu kolejny. Ona w ogóle bardzo lubi kolor zielony. Kiedyś tak sobie ubzdurałam, że ma ulubiony... O, w ogóle to ma kolczyk w pępku, nie? Fajnie wygląda. Kolczyk w pępku. O, tutaj taki. No w ogóle tak ma strasznie... Taka, wiecie, jest strasznie wypięta do przodu. Tutaj taka sukienka na lato. I zimowy strój. Gdzieś taki. Dobra. I pokażę Wam córeczkę. No ona już jest taka urodna, no taka słodka jest. Naprawdę dawno nie miałam takiego ładnego dziecioszka. Tutaj drugi strój. Pytam nawet jaką ubieram. O, taka słodka. Taką ma śliczną sukienkę. Do spanka. Imprezowo. No zobacz to, jaka księżniczka. Tam jakiegoś pampra. Do pływania. Na ciepłe dni. Taka na luzacku, nie? Wiecie, skejcik jakiś czy coś. No nie wiem, na ciepłe dni ma takie. I zimowy taki sweterek. Fajnie wygląda w tym sweterku, no ale ma taką fajną. Ja jej tylko nadałam skina tak naprawdę, jeszcze oczu jej nie zmieniałam chyba koloru. W sensie no, ma jeszcze chyba ten normalny z gry, ale to później je zmienię. No i tak sobie wygląda. Fajnie, moja ulubiona. Dobra, jedziemy do kolejnej rodzinki. Dobra, i to już będzie ostatnia moja ulubiona simka, więc pierwszy strój ma taki. Ona w ogóle ma taką bardzo ładną buzię, ciemne oczy, jasne włosy, mi się zawsze to podobało. Fajnie, to jest taki fajny kontrast. Ona w ogóle ma taką bardzo śniadą cerę, taką jasną. No, drugi strój. Taki. I trzeci. Coś takiego. Później mamy wizytowy. Sportowy, taki na różowo. Do spanka. I drugi, taka koszulowa. Imprezowo. O, fajna ta kiecka, podoba mi się, znaczy kiecka, no to w sumie taki komplet jest fajny. Do pływania. O, banany są. Tutaj ma na ciepłe dni i na zimowe. Ona ten zimowy ma stosunkowo letni, bo oni mieszkają na Sulani, więc no, nie chciałam jej za dużo warstw nakładać, bo wiadomo, że na Sulani i tak jest ciepło. Także to by było na tyle. To by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać, czy któryś sim wpadł w Wasz gust i czy Wam się podoba to, jak je ubieram i w ogóle, czy w ogóle Wam się podobają.
Bo ja tak w sumie ich wszystkich ubieram po swojemu, tak bardzo na swój styl, czasami dopasowywuję do historii, czasami nie. Czasami po prostu tak jak mi pasuje do danej sylwetki czy coś, to po prostu ich tak ubieram. Także jeżeli Wam się podobało, to oczywiście dajcie łapkę w górę i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!